Witaj pięknie. Kolejny dzień, codziennie bliżej siebie. Ewa, kobieta w pięknym wieku, zapraszam. Posłuchaj proszę. Dziś jest pierwszego listopada, a tytuł, jaki wybrałam, brzmi: Dokądkolwiek zaprowadzi mnie życie, zaufam, że to dobra droga. Dziś z odwagą patrzę przed siebie. Nie muszę wiedzieć, dokąd dokładnie zmierzam. Wystarczy, że idę w zgodzie ze sobą. Każdy krok, nawet najmniejszy, prowadzi mnie tam, gdzie mam być. Zamiast się spieszyć, pozwalam, by życie prowadziło mnie własnym rytmem. Zamiast kontrolować, uczę się ufać. Wiem, że wszystko, co spotykam po drodze, ma sens, nawet jeśli odkryję go dopiero później. Dziś wybieram spokój zamiast pośpiechu, zaufanie zamiast lęku, wdzięczność zamiast zwątpienia. Wszystko układa się dla mojego dobra. Jestem prowadzona. Z ufnością podążam swoją drogą. Wiem, że życie prowadzi mnie dokładnie tam, gdzie ja chcę. Zaufanie do drogi to jedna z najpiękniejszych form odwagi. Nie zawsze widzisz cały plan, ale możesz czuć, że jesteś we własnym, we właściwym miejscu. Każde doświadczenie, nawet to trudne, niesie mądrość, zbliża, która zbliża cię do pełni. Dziś przypomnij sobie, nie musisz wszystkiego wiedzieć. Wystarczy, że czujesz i idziesz dalej, codziennie bliżej siebie. Dziękuję pięknie za uwagę i zapraszam jutro.